Hej, hej! Jestem tutaj z Wami, żeby dograć końcówkę, bądź w sumie początek może, filmu o podkładzie niuqi. Teraz pokażę Wam makijaż, który wykonałam yy, tym podkładem.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, the pain.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
But I know you can't tell, like nothing I felt, my mind overwhelms. I think that I'm broken, but I hope you can't help. I know I'm not perfect, but some days I feel far more worthless. Baby, you make me feel nervous. If I still have you, I have purpose. It's all worth it.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
I guess
you're trying to stay strong and fake a smile until
Dzisiaj pierwsze wrażenie podkładu adaptującego się z niuqi, z Biedronki. Ja już go mam na twarzy. Widać go? Bo ja go nie widzę. Dla mnie on jest takim podkładem, który nie istnieje i może ktoś mnie nazwać tapeciarą, ale ja jak się maluję, ja chcę widzieć, że mam coś na twarzy. A on po prostu on gdzieś yy, znika.
But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
Niby oksyduje, bo zaraz wam pokażę, ale on jest ultra taki niewidoczny na skórze i do tego, to znaczy on jest niewidoczny na skórze, ale z czasem skóra robi się ciemniejsza, bo ciemnieje, ale ym, no jest taki bardzo, bardzo lekki, może tak, ale nie to jest chyba jego minusem. Minusem jest to, że jak ja robię tak, to mam wrażenie, że go po prostu ściągam z twarzy i ile warstw bym nie dołożyła, to wszystko wygląda cały czas tak samo. Ym, co tutaj jest w ogóle o nim napisane? Jest napisane, że podkład dopasowuje się do koloru skóry, sprawiając, że makijaż wygląda świeżo i naturalnie. No nie wiem, czy to wygląda świeżo. Kryje niedoskonałości, nie. I nie powoduje przy tym efektu maski. To tak. Niewielką ilość podkładu nanieść i rozprowadź na oczyszczoną skórę twarzy i szyi. Niewielka ilość w ogóle mnie nie satysfakcjonuje. Ja lubię widzieć, że coś mam na twarzy, w sensie nie taką tapetę, ale, ale też ym, nie nicość, bo nicość dla mnie jest bezsensowna po prostu. Widać, widać, że ściemniał ten na dole? Widać. Widać, ale im dłużej go będę tak, wiecie, rozsmarowywać, tym bardziej go nie ma. I nie to, że on się dopasowuje, on po prostu gdzieś wyparowuje, <laughs> nie wiem tego nazwać. Dla mnie to jest... I widzieliście, ile tam było pompek? Patrzcie. I ja nie wiem, gdzie on jest. Wchłonął się w skórę? Może ma taką... Um, jakby to powiedzieć, no nie wiem, jakiś bardzo oleisty jest albo coś w tym rodzaju. I, i dlatego też... Yy, nie wiem, no wchłania się w skórę po prostu. Nie wiem, no. Nie wiem, nie, wydaje mi się na dzień dzisiejszy, w tej, no może tak, w tej, w tym momencie wydaje mi się, że to nie będzie mój e, faworyt. I nie będzie to też mój e, ulubieniec, więc ja, ojej, to nie było dobre posunięcie. Dzisiaj w ogóle nie mam chyba dnia do nagrywania, ale chcę nagrać i, yy, i tak, mi się wydaje, że to po prostu te dni mnie atakują już i po prostu yy, zabierają mi entuzjazm. Bo siły nie. Słuchajcie, dzisiaj yy, zrobiłam bardzo dużo. Sprzątałam cały dom.
Sprzątałam dwie godziny. I jest wszystko ok. Muszę zrobić sobie drugą kawkę, bo jestem po śniadanku. Znaczy śniadanko zjadłam wcześniej, ale właśnie śniadanko zjedzone, teraz kawka. Nie wiem, co na obiad. <laughs> Nie mam pomysłu w ogóle ostatnio na obiady. Ja to bym zjadła sobie y, sałatkę, surówkę albo coś w tym rodzaju, no ale syn nie. E, więc też muszę coś takiego zrobić sobie i syn zjadł. No ale zobaczymy. E, ja o tym... U. E, tak, więc tak wygląda. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda skóra nieprzypudrowana, a przypudruję, no przypud-, myślę, że przypudruję e, czymś z Biedronki, e, tym pudrem, który uwielbiam, kocham i jest cudowny i naprawdę polecam serdecznie. Póki jeszcze gdzieś tam może być dostępny, to łapcie, naprawdę warto, opłaca się. E, więc e, zobaczycie skórę przed pudrowaniem, tutaj będzie, i skórę po pudrowaniu, takie porównanie jakby. E, nie wiem, czy to będzie mój... E, nie, to już ja już wiem, że to nie będzie mój ulubiony podkład. I to nawet nie można porównać do B B, C C, nic w tym z tych rzeczy, bo ja może nie lubię C C i B B Cream, ale miałam ze dwa, trzy razy i wiem, jak one tam funkcjonują, wyglądają na skórze. Yy, I to nie jest, to nie jest ten rodzaj, yy, nicości na skórze. Może tak, umówmy się, nie? A jeszcze też wiem, że są takie kremy B B i C C, które jak nałożycie, to wyglądają identycznie jak podkład, bo mają mocną pigmentację dosyć i, e, i są takie treściwe, nie? Pomimo tego, że nie są podkładami, są takie treściwsze i no ja mogę dokładać, dokładać. Nie wyobrażam sobie w tym podkładzie mieć kataru. Naprawdę, jak Boga kocham. Dobra, e, a nagram później, ja go użyję za dwa dni, może trzy. Wątpię, żebym dała radę wytrzymać <laughs> w tym podkładzie więcej. Yy, I nagram Wam podsumowanie po prostu. Także trzymajcie się ciepło, buziak. I teraz tak, to był jeden, jedyny makijaż, który ja nagrałam i który Wy mogliście zobaczyć i który tak bardzo mnie rozczarował, że użyłam go jeszcze tylko jeden raz i stwierdziłam nope, nie, absolutnie nie. Nie będę go używać, nie będę go używać do pracy, bo no nie chcę wyglądać jak clown po prostu w pracy, no i, i, i tyle po prostu. A na weekendy, no ja mam lepsze podkłady, które mogę używać sobie na weekendy, które, e, no nie tylko na weekendy, które są delikatne, e, łatwo się je zmywa, ale są na tej twarzy. E, I teraz tak, pokażę Wam, jak wyglądał ten makijaż po czterech godzinach.
Wracam do Was z podsumowaniem po czterech godzinach, tylko cztery godziny siedzenia w domu. Yy, zjedzony obiad i słuchajcie, skóra na twarzy jak goła po prostu. Widać ociupinkę różu i bronzera i nic poza tym. Skóra po prostu <laughs> jakby była po kremie, nic więcej nie widać. Ja nie jestem usatysfakcjonowana takim produktem. A tutaj, żeby Wam udowodnić, że nic na skórze nie ma, proszę bardzo. Na brodzie o dziwo jest trochę więcej, ale nie wiem, jak to się stało. I żeby nie było, ja nie jestem absolutnie uprzedzona do tańszych marek, tańszych, tańszych kosmetyków czy coś, bo jak dobrze wiecie, bądź niektórzy może nie wiedzą, ja nie używam tylko drogich kosmetyków. Na przykład ten podkład z truskawką z niuqi jest boski, ja go uwielbiam i ja go będę używała. Nie wiem, czy jest jeszcze dostępny nawet, bo to są chyba takie puszczane tylko serie, ale ja nam, no, nawet w tej chwili mam go na twarzy i wygląda, on po prostu wygląda, tak? A ten jest tak dla mnie beznadziejny. Jest mi przykro, bo nie spodziewałam się, nie spodziewałam się takiej porażki po prostu, wiecie, to już nie jest śmieszne. <laughs> Nie, to nie jest śmieszne. Po prostu nie spodziewałam się tego, że nie sprawdzi mi się mm, jakiś rok temu, może półtora, też kupowałam z niuqi jeden podkład i tamten podkład bardzo dobrze mi się sprawdza. Na przykład z Bell, z Biedronki, taki w białej tubce. Też go bardzo lubię i też go często kupuję. Znaczy może teraz trochę mniej, od kiedy mam e, Better Than Perfect, to tego używam prawie non-stop, e, bo, bo po prostu go bardzo lubię. Ale ogólnie, ogólnie używam też tanich kosmetyków, tanich podkładów. No przecież ten Better Than Perfect też jest tani. Ale no, to nie spełnia moich warunków. Jakby to powiedzieć, no niektórzy może będą z niego zadowoleni, ja nie wiem, no w momencie nakładania nawet ja go nie widziałam, e, no dopasowuje się do skóry, no niby tak, dla mnie on się wchłania jak jakiś serum po prostu w tą skórę, no i tyle. W ogóle te pierwsze trzy, cztery składy to jest woda, parafina, yy, gliceryna, czyli wszystko to, co wchłania się w tą skórę, także ja nie wiem, no nie wiem, nie wiem, nie znam się, może nie znam się na składach, słuchajcie, ja się nie znam na składach, ale ogólnie, jeżeli ktoś by się mnie spytał, może tak, jeżeli ktoś by się mnie spytał, czy polecam, to ja bym powiedziała nie. Po prostu. Każdy z nas ma inną cerę, każdy z nas ma inne jakieś oczekiwania wobec podkładu. Dla mnie on nie spełnia nic. Więc yy, No, także to był bardzo krótki film, ponieważ ja nagrałam tylko jeden makijaż y, tym podkładem. E, uwierzcie mi, e, później jeden dzień i, i dzisiaj mogłabym się nim pomalować do filmu właśnie, żeby wam, ale co ja bym mogła wam tam pokazać? Czy coś innego bym pokazała niż na tym pierwszym filmie? No nie. E, no, no nie po prostu, a ja też nie chcę się męczyć, żeby, wiecie, pomalować twarz dla was do filmu i później zmyć ten makijaż i malować się jeszcze raz. Ani to zdrowe dla mnie, ani dla mojej skóry. A też nie ma co się zmuszać do używania kosmetyków, które się po prostu nie sprawdzają, bo i po co? Bo na pierwszym filmie było widać, w jaki sposób się u mnie sprawdził i tyle. Dobra, dziękuję Wam za uwagę, trzymajcie się ciepło, buziaki i pa!